Witam Państwa, nazywam się Mikołaj Przybyła, jestem dyrektorem marki G L Optic. Jeżeli byśmy chcieli pomierzyć większe źródła światła, na przykład tego typu moduły LEDowe lub takie małe paski LEDowe, musimy dobrać do tego większą kulę całkującą, ponieważ przede wszystkim fizycznie tego typu elementy do małej kuli się nie zmieszczą, a po drugie strumień świetlny, czyli wartość sygnału jest dużo większa, więc musimy do tego użyć y, większej kuli całkującej. Tego typu urządzenie możemy w łatwy sposób połączyć z kulą całkującą. I tutaj mamy przykład pięćdziesięciocentymetrowej kuli całkującej, która jest przewidziana do pomiaru żarówek różnego typu oraz do średniej wielkości modułów LEDowych. Teraz pokazuję kulę całkującą pięćdziesięciocentymetrową. Jest to kula, która może służyć do pomiarów różnego typu źródeł światła. Tutaj mamy przykład tradycyjnej żarówki, którą możemy zmierzyć w takiej kuli. Zamiast tej żarówki możemy oczywiście do kuli włożyć różnego typu moduły LEDowe czy małe oświetlacze, które fizycznie w tej kuli się będą mieściły. Pomiar w kuli polega na tym, że wkładam żarówkę, którą chcę zmierzyć, zamykam i tutaj w tym przypadku przy pomocy naszego spektrometru Spectis osiem, który jest zestawiony z tą kulą całkującą, dokonuję pomiarów strumienia świetlnego. Także G L Optic może Państwu zaproponować rozwiązania do pomiaru pojedynczych źródeł światła, modułów LEDowych czy zamienników żarówek. Może też również zaproponować Państwu dużo większe kule całkujące, które pokażemy później do pomiaru całych lamp. Po więcej informacji zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka g l optic kropka com.